Siemaneczko, króciutki filmik, a może troszkę dłuższy o paulowni. Zobaczcie ten okaz. I teraz tak, dużo osób się zastanawia, czy one zakwitną wiosną. Dlaczego? Ponieważ puszczają pąki kwiatowe jesienią, czyli jakiś, nie wiem, miesiąc temu, niecały, zaczęły, czy tam półtora miesiąca temu zawiązywać. No i jak widzicie, całe jest w pąkach kwiatowych. Jest minus dwanaście teraz gdzieś. Taki apogeum, bo dopiero słońce wschodzi. Ta paulownia ma gdzieś tak dwa tysiące siódmy, dwa tysiące ósmy z nasion była wysiewana. Dlaczego taka mała jest? Ponieważ, przypominam, po raz nie wiem który, ale nowi ludzie oglądają, była przesadzana trzy razy i to jest odrost. To jest odrost tutaj w tym miejscu, nawet to widać. Pokazywałem wielokrotnie, także gdybym jej nie przesadzał, nie byłby to odrost. Myślę, że byłaby taka pydziocha już, że szok. I teraz tak, jak nie spadnie poniżej minus dziewiętnastu czy tam piętnastu i wiatry zimne, mroźne, to te pąki się utrzymają i maj, czerwiec powinna zakwitnąć. Czy to się uda? Nie wiem. Dwa razy u mnie tylko kwitła. Znaczy nie tylko ta, bo ja różne mam. Tu mam z tyłu, nie wiem czy to widać w kadrze, tam z tyłu jeszcze i oxytree zaraz pokażę. Część też wyciąłem, bo robię na testy. Zimno trochę w tych laczkach, ale ocieplacze założyłem. No, także zobaczymy, tak to wygląda aktualnie. Teraz pokażę wam jeszcze oxytree, która ma czwarty sezon. Idziemy, idziemy. Moment. Przestawię tylko kamerę. O, tutaj macie na kadrze teraz paulownię Oxytree i ta nie była przesadzana. Jak została posadzona? Tak jest czwarty rok w tym miejscu. No i jak widzicie, to nie jest odrost. To jest już dosyć spore drzewko, chociaż kurde nie pamiętam, czy ja nie przycinałem, bo tu jest taka dziura. Może i to byłby już odrost, już kurde nie jestem pewny, ale mniejsza o to, cztery lata już około gdzieś ma. Także o, patrzcie jak leci. <laughs> Jak leci szać. I też jest cała w pąkach kwiatowych. Czy to się uda, czy zakwitnie, no zobaczymy dopiero w maju, bo jak jeśli nie będzie chciała zakwitnąć, to będą odpadać pąki. Będzie to widać, będą cały czas spadały pączki. I no i tyle, nie? I potem po prostu po tych pąkach wypuszcza na nowo liście. Liście niestety, niestety. Na co takie drzewo? No na opał to tak średnio. Trzyletnie to się pali jak wierzba i topola, powiedzmy jak lipa, coś w tym stylu. Ale takie sześcio-siedmioletnie to nie wiem, ale na, zobaczcie na y, Instagramie jest, wpiszcie paulownia i znajdziecie w Hiszpanii hodowlę, no, no uprawę takich drzew na meble. Tam się robi je na meble, tylko nie takie małe, tam już takie grubaśne, nie? Tam, tylko pamiętajcie, że tam jest dużo lepszy klimat, dużo szybciej wszystko rośnie. To nie ma co tutaj równać, że w Polsce w sześć lat, w sześć siedem urośnie, tak jak w Hiszpanii na przykład, nie? I z czasem może twardnieje lepiej, może by się lepiej paliło. Nie mam pojęcia. Teraz wam pokażę z bliska szać, jak fajnie wygląda na tych, yy, no na, na tych drzewach, no. Proszę bardzo. Zobaczcie, jak to świetnie wygląda. Zero wiatru dzisiaj.
Cisza, spokój. Całe drzewko w pąkach kwiatowych. No jestem ciekaw. Normalnie, czy to da, da radę zakwitnąć. No już taka trochę stratna jakość będzie, jak tak mocno się zbliży. No, dobra, na tyle. Trzymajcie się. Za jakiś czas wrzucę coś o tym drzewie na pewno. Już nieraz wrzucałem. Do następnego.